Dzień dobry, Joanna Głowacka, Telewizja A T V. Jesteśmy dzisiaj na uroczystej gali zorganizowanej przez Polski Czerwony Krzyż dla bohaterów Powstania Warszawskiego i na pierwszej edycji Wakacje dla Bohaterów. Ze mną e, dzisiaj dwie wspaniałe panie, które są odpowiedzialne za marketing, za opiekę. E, Proszę się przedstawić.
Nazywam się Joanna Szołtun, pracuję w Polskim Czerwonym Krzyżu, w Ochotniczym Korpusie Opiekuńczym Oko, który zajmuje się opieką nad powstańcami warszawskimi i kombatantami.
I pani.
Ja się nazywam Anna Dąbrowska i zajmuję się komunikacją. Dzień dobry Państwu.
Witamy jeszcze raz serdecznie. E, Pani Jasiu, proszę powiedzieć nam o w ogóle całej tej akcji, skąd pomysł na e, coś takiego jak wakacje dla bohaterów, bo wiem, że to jest pierwsza edycja. Mamy nadzieję, że nie ostatnia. E, Wiemy, że to sprzyja właśnie pięknym wspomnieniom, bo tutaj powstańcy mogą się właśnie spotkać, porozmawiać. Przed chwilką miałam przyjemność rozmawiać z jednym z powstańców i no, historia długa, rzeczywiście no, zostaje to w pamięci do końca życia i właśnie skąd pomysł na, na takie, na te, takie wakacje?
Skąd pomysł? Na co dzień zajmujemy się opieką nad powstańcami warszawskimi, gdzie bardzo wspomaga nas Urząd do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych. To dzięki nim możemy opiekować się na co dzień powstańcami warszawskimi i kombatantami. No i powstały przyjaźnie, ponieważ już wiele lat do nich przychodzimy, robimy im zakupy, chodzimy do lekarzy. Powstały takie, narodziły się prawdziwe przyjaźnie, często bliższe niż z własną rodziną. Chodzimy na urodziny, na święta razem. I stąd przyszedł pomysł, ponieważ pytaliśmy powstańców naszych, co, co by sprawiło im przyjemność. No więc naj, największą przyjemnością dla nich jest wspólnie spędzić czas między sobą, pośpiewać, porozmawiać, powspominać, podzielić się swoimi historiami. I stąd pomysł. Zorganizowaliśmy pierwszy wyjazd do Jadwisina nad Zegrze, do ośrodka Geowita, wspaniałego zresztą ośrodka. Mam nadzieję, że nie jest to ostatni nasz wyjazd, czterodniowy wyjazd, gdzie mamy zajęcia z fizjoterapeutami, ognisko, zajęcia plastyczne. Dzisiaj mamy uroczystą kolację, także będziemy się bawić do długich, późnych godzin.
No właśnie to jest też niesamowite, że biorą udział gwiazdy charytatywnie, prawda? Przed nami wspaniały koncert znanego artysty. To też jest bardzo fajne, że jednak chcą pomagać, chcą uczestniczyć w takich pięknych wydarzeniach. Pan, pan Artur Goc, który jest tutaj gwiazdą dzisiejszego wieczoru, też stworzył płytę z piosenkami właśnie w ramach powstania. To jest bardzo piękne.
Tak, pan Artur Goc, wspaniały człowiek. Zresztą cała impreza odbyła się, odbywa się dzięki, dzięki ludziom, dzięki dobrym sercom, dzięki sponsorom.
Wszystkie pieniądze, za które został zorganizowany wyjazd, jest od prywatnych sponsorów, od firm. To dzięki nim tutaj jesteśmy i mam nadzieję, że jeszcze wielokrotnie będziemy. Myślę, że z natury lubimy pomagać, że jesteśmy dobrymi ludźmi i my wierzymy, że dobro wraca, bo do nas wraca.
Ja też bardzo w to wierzę. Przejdę od razu tutaj do e, pani Ani. Pani Aniu, proszę powiedzieć, właśnie pani powiedziała, że zajmuje się też marketingiem, prawda? Czyli właśnie e, jak wygląda wasza praca, co dokładnie, em, e, jak się zajmujecie, jak to zrobić, żeby dotrzeć do właśnie większej rzeszy ludzi?
To trzeba być Asią przede wszystkim, <laughs> żeby, żeby to zorganizować. A poważnie mówiąc, to jest bardzo dużo proszenia, yy, przygotowywania. Myśmy się zaczęły przygotowywać, Asia, przypomnij mi, chyba w sierpniu, w sierpniu nawet. Yy, wymaga to bardzo dużo pracy, natomiast ja uważam, że efekt jest wart, bo to nie tylko, oczywiście też nasi goście korzystają, no bo to jest wspaniałe, yy, ale tak naprawdę misją Polskiego Czerwonego Krzyża jest yy, przypominanie o tym, jak ważni, jak dużo jest ważnych rzeczy dookoła nas i jak warto pomagać. Znowu też powtórzę. Natomiast Asia nie powiedziała, że nasi podopieczni dziś nawet mieli gimnastykę, proszę Państwa, co jest w ogóle wspaniałe.
E, Świetnie, czyli też są organizowane zajęcia, nie tylko gala uroczysta, ale też przez te cztery dni rzeczywiście tutaj nie można na, na nudę narzekać, narzekać, prawda? Tak.
Tak, nie, ja tylko mogę potwierdzić, proszę Państwa. I mogę też zachęcać, żeby zawsze pamiętać o tym, że warto pomóc. I dobro wraca, ale to jest hasło, które wraca do nas tak naprawdę co chwila, bo tyle osób się złożyło na ten wyjazd pracą, energią, swoim życiem prywatnym, pieniędzmi oczywiście, że to jest po prostu niebywałe, jak bardzo ludzie się potrafią włączyć, jeżeli są osoby zaangażowane i jeżeli po prostu w coś wierzą.
Tak, rzeczywiście to jest bardzo piękne. A jak długo panie współpracują z Polskim Czerwonym Krzyżem?
No też chyba od sierpnia, od razu żeśmy zaczęły. Ja wcześniej byłam instruktorem pierwszej pomocy, więc też inaczej.
Mhm.
Natomiast no od razu, od razu działania zaczęłyśmy.
Tak, e, u pani Asi tak samo.
U mnie podobnie, natomiast ja wcześniej udzielałam się w innym stowarzyszeniu przez wiele lat i tam powstałam, poznałam powstańców i tam narodziły się te przyjaźnie. I teraz pod opieką Polskiego Czerwonego Krzyża działamy dalej. Mam nadzieję, że z większą fetą i z większą siłą.
E, Też mamy taką nadzieję i skoro tutaj już panie e, mamy, właśnie jak e, panie mogą zachęcić naszych widzów, żeby właśnie pomagać, no bo tutaj no już nieraz wspom- zostało wspomniane, że dobro wraca, a żebyśmy pomagali, ale jak się tutaj dołączyć do współpracy właśnie z Polskim Czerwonym Krzyżem? Czy każdy z nas e, może?
Tak, to jest właśnie coś, co my powtarzamy, każdy może pomóc, bo nam się często wydaje, że trzeba mieć albo dużo pieniędzy, albo dużo czasu. Nie, nieprawda, bo jeżeli każdy dołoży swoją cegiełkę, godzinę pracy albo nie wiem, dziesięć złotych, to to już ma sens. Po prostu szukajmy czegoś, co jest dla nas wartościowe I zacznijmy się w to angażować.
Często to, co możemy dać najcenniejszemu go drugiemu człowiekowi, to jest nasz czas. Nie pieniądze, tylko po prostu czas. Bardzo często ludzie starsi są bardzo samotni. Ostatnio jeden pan powiedział do nas, kiedy pytałyśmy, co robi dnia kolejnego. No i opowiada nam, że idzie tu, idzie tu, no bo ściany przecież nie pokłócą się z nim, tak? Więc to są ludzie, którzy szukają kontaktu. Często siedzą cały dzień w domu. Nie, nie mają, tak? Nie ma, nie mają żadnych zajęć.
No właśnie, więc e, pamiętajmy, drodzy Państwo, żeby pomagać, pamiętajmy o naszych wspaniałych bohaterach Powstania Warszawskiego, ale nie tylko, o każdym człowieku, i starym, i młodym, e, bo warto pomagać. Ja Paniom bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy.
E, Nie możemy się doczekać tej całej gali, bo tutaj wszystko brzmi zacnie, więc e, widzimy się później.
Dziękujemy.
Ja Paniom dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo i do widzenia.
Do zobaczenia.